Formuła 1 na dobre wyniosła się z Europy. Ten weekend to oczywiście wyścig o Grand Prix Singapuru. Zapraszam na krótkie podsumowanie piątku i tego, co się dzieje w padoku. Za nami bez wątpienia najtrudniejszy tegoroczny piątek dla ekipy Red Bulla. Brak balansu, kłopoty z szalejącym tyłem samochodu, 0,7 straty do ekipy Ferrari. Czy fani Czerwonych Byków mają się czego obawiać? No, zobaczymy. Ten weekend zaczął się rzeczywiście dla nich bardzo trudno. Czy passa zwycięstw zostanie przerwana? Jest na to szansa. O tym sobie dzisiaj pogadamy. Pogadamy także oczywiście o sprawie Felipe Massy, który podróżuje w czasie 15 lat do 2008 roku i do wyścigu właśnie w Singapurze, chcąc walczyć o sprawiedliwość, czyli o to, żeby ten skandal z udziałem ekipy Renault, Nelsinho Piqueta, Flavia Briatore, no, został tutaj, żeby sprawiedliwości stało się zadość i żeby wyniki tamtego wyścigu anulować, co oczywiście miałoby wpływ na losy mistrzowskiego tytułu, przegranego przez niego jednym punktem na rzecz Lewisa Hamiltona. Mam dla Was jeszcze opowieść krótką o nigeryjskim przekręcie na księcia w Formule 1, to oczywiście kącik historyczno-modelarski, ale najpierw skupmy się na tym, co się dzieje teraz podczas tego weekendu na torze Marina Bay. Sama nitka toru skrócona o 123 metry, czas okrążeń lepszy o już ponad 10 sekund w zestawieniu z analogicznymi sesjami sprzed roku. Kierowcy twierdzą, że bardzo im się to podoba, że jest fajny rytm teraz na tym torze. Zniknęły 4 zakręty w końcówce, tam właśnie gdzie Nelsinho Piquet raczył rozbić swój samochód 15 lat temu, w ten sposób ułatwiając wygranie tego wyścigu przez Fernando Alonso. Do tego oczywiście wrócimy sobie jeszcze dzisiaj. Na razie sam układ toru oczywiście kierowcom się podoba, też jest łagodniejszy dla ogumienia, zwłaszcza dla tylnych opon, bo tutaj ta trakcja, odpychanie się z zakrętów na torze w Singapurze jest bardzo ważne, gdy jeszcze mamy w użyciu oczywiście miękkie opony, które trudno jest utrzymać przy życiu przez całe okrążenie kwalifikacyjne, no to rzecz jasna tutaj ten poziom wyzwania troszkę maleje. No ale wciąż pamiętajmy o tym, to jest Singapur, to jest ogromna wilgotność powietrza, duchota, upał, 3-4 kg tracimy w czasie tych 2 godzin jazdy w wyścigu. Wyścig dłuższy będzie o jedno okrążenie, ponieważ tor jest krótszy, natomiast wygląda na to, że będą mniejsze problemy z tym zmieszczeniem się w limicie czasowym 2 godzin, także może to się okazać ostatecznie nieco mniejszym wyzwaniem, natomiast no, pamiętajmy o tym, cały czas tutaj trzymanie się z daleka od barier, w sensie takim, żeby w nie nie uderzyć, ale bliziutko, bo na tych wyjściach z zakrętów tam o centymetry, o milimetry te bariery trzeba omijać, także cały czas koncentracja mentalna kierowców na absolutnie najwyższym poziomie. Sam weekend w Singapurze, pamiętacie, to był pierwszy w historii nocny wyścig w Formule 1 właśnie 15 lat temu, 2008 rok. No wtedy to było coś dziwnego, to był ewenement. No, pamiętam dobrze swoją Pierwszą wizytę tam i oczywiście mimo tego, że jest noc, no to wiadomo, ten upał, duchota, to wszystko cały czas się czuje. No, strach pomyśleć, co by kierowcy musieli przeżywać, gdyby tak jak w Malezji musieli się ścigać po tym wymagającym mentalnie i fizycznie torze w blasku dnia, przy pełnym słońcu, przy pełnej temperaturze. Na szczęście mają tutaj troszkę łatwiej. No oczywiście ten harmonogram taki popołudniowo-nocny to już jest norma, bo znaczy norma to może nie, ale coś bardziej znajomego niż wtedy. Wtedy wszyscy walczyli ze strefą czasową, z tym, żeby żyć w czasie europejskim. Pamiętam, kiedy to były jeszcze czasy, kiedy zespoły drukowały informacje prasowe. Oczywiście maile też były wysyłane, ale też w takiej formie papierowej były karteczki w biurze prasowym, w takich specjalnych dziuplach jakby, przegródkach dla każdego zespołu. No i wtedy Red Bull, który nie słynął wtedy z wyników na torze jakichś rewelacyjnych i rewolucyjnych, no, nie mieli jeszcze wygranego wyścigu ani jednego w 2008 roku i starali się tutaj postawić na zdobycie popularności poprzez różne rozrywki, śmieszne zagrywki i tak dalej. Ta gazetka padokowa Red Bulletin oczywiście wtedy też wychodziła i pamiętam, że komunikat prasowy był wydrukowany na jednej stronie, na drugiej stronie był taki napis, takie kółeczko było, że można sobie zrobić dziurkę i powiesić na klamce hotelowego pokoju. Był napis do obsługi skierowany, że bardzo przepraszam, ale pracuję na nocną zmianę przy Formuła 1, proszę mnie nie budzić, bo oczywiście wtedy hotelarze jeszcze nie mieli pojęcia, że ktoś może o takich dzikich porach wstawać, jak 13 na przykład i kłaść się spać o 4, 5 czy 6 nad ranem. No, teraz to już jest oczywiście troszkę bardziej powszechna wiedza, że w mieście coś takiego się odbywa o takich dziwnych porach i hotele też są przystosowane do tego, więc z tym problemu już oczywiście nie ma. Natomiast cały czas jest to unikalny weekend, jeśli chodzi o całą atmosferę, o otoczkę, o miasto, które jest dookoła tego toru, miasto, które zmienia się z roku na rok, pojawiają się nowe budynki, no właśnie przez konstrukcję takiego obszaru NS Square, gdzie ma być taka hala koncertowo-widowiskowa na świeżym powietrzu, różne takie przestrzenie dla mieszkańców, przez to właśnie ten tor został zmodyfikowany. Mówi się o tym, że to może być tylko na jeden rok, ale konstrukcja może też potrwać dłużej tego nowego miejsca, chociaż z doświadczenia, z obserwacji może bardziej wiem, że w Singapurze jednak budują raczej szybciej niż dłużej i raczej wyprzedzają plan, a nie się ociągają. Także jeżeli ktoś ma możliwość wyskoczenia gdzieś poza Europę, to Singapur gorąco polecam ze względu na całą atmosferę, klimat, otoczkę i oczywiście samo wyzwanie wyścigowe. Tutaj możemy się oczywiście zrzymać, że tam wyprzedzania za bardzo nie ma. W tym roku kierowcy chcieli mieć czwartą strefę DRS, zespoły nie były co do tego zgodne, ale jeżeli mamy świadomość tego, z czym kierowcy się mierzą, jadąc szybkie okrążenie kwalifikacyjne w Singapurze, czy jadąc dystans wyścigu, walcząc z rywalami, no to rzeczywiście tutaj czapki z głów, bo naprawdę jest to dla nich wyjątkowe wyzwanie i przeżycie.
Kwestie piątkowych sesji treningowych. Red Bull, no, problemy z balansem, uciekający tył, myszkujący tył, Sergio Perez zwłaszcza na to narzekał, także różne rzeczy sprawdzali w drugiej sesji treningowej. Niektóre wyszły, inne nie wyszły, jak to ujął Max Verstappen. Obaj podkreślają, że Ferrari tutaj jest bardzo mocne i bardzo szybkie, co też pokazują czasy. Ma tu Red Bull oczywiście szansę, żeby zdobyć Mistrzostwo Świata w klasyfikacji konstruktorów, jeżeli zdobędą dublet, a Mercedes punktów zdobędzie tam mało lub wcale, więc na to jest szansa, ale oczywiście dość znikoma, aczkolwiek to podkreśla rzecz jasna dominację tegoroczną Red Bulla. Czy wygrają kolejny wyścig? No, tutaj jest blisko i rzeczywiście to jest najtrudniejsze wyzwanie jak do tej pory podczas tego sezonu. Wszystko za sprawą rywali, ekipa Ferrari szybka na pojedynczych okrążeniach. Oczywiście mówię, że to jest dopiero piątek, spokojnie, ale to był też pozytywny piątek. Mogą popracować nad optymalizacją swojego pakietu. Mało poprawek tutaj i w Red Bullu, i w Ferrari, chociaż ta poprawka w Red Bullu, końcówki tylnych skrzydeł wzorowane na innych zespołach, jak sam Red Bull przyznaje, dość rzeczywiście ciekawe rozwiązanie. Kto wie, może właśnie też i przez to mają problemy z ustawieniami, z tym, że te bazowe ustawienia, które przywieźli do Singapuru, nie do końca się sprawdzają. Oczywiście jeszcze jest cała noc z piątku na sobotę po treningach, żeby w symulatorze różne rzeczy posprawdzać. Jest jeszcze sobotnia sesja, chociaż tak jak wiemy, warunki oczywiście inne za dnia, czyli pierwszy i trzeci trening, no, popołudniem powiedzmy, i oczywiście inne już po ciemku, inna temperatura asfaltu. Cały czas oczywiście tor jest czyszczony, nagumowywany, to jest mało serii towarzyszącej, więc to nie jest taki szybki proces, ale oczywiście na początku weekendu nawierzchnia jest bardzo zabrudzona i na to jakby to polowanie na warunki też tutaj zespoły muszą to mieć wszystko pod kontrolą, dobrze zgadywać, dobrze przewidzieć, jak ustawić auto pod kątem kwalifikacji, także wyścigu, bo to oczywiście jedziemy, staramy się pojechać na jeden pit stop, bardzo duże straty w alei serwisowej do 60 km na godzinę ograniczenia, także będą to oczywiście próby pojechania na jeden pit stop. I jeżeli chodzi właśnie o tempo wyścigowe, to bardzo zbliżone te przejazdy w drugiej sesji, zarówno Red Bulla, jak i Ferrari, Mercedesa, Astona Martina, także tutaj możemy mieć rzeczywiście podczas tego weekendu ciekawą walkę i kwalifikacje nabiorą tutaj znaczenia. Mercedes, drugi najszybszy samochód w piątek, ale znów kłopoty z wprowadzeniem opon w optymalne okno na jedno okrążenie, stąd słabsze czasy nieco w pierwszym sektorze, aczkolwiek obaj kierowcy zadowoleni. Lewis Hamilton nawet mówi, że to był najlepszy piątek, najlepszy drugi trening w całym sezonie. No tyle tylko, że w Mercedesie już tak często bywało, zwłaszcza w przypadku Lewisa, że po piątku robiło się gorzej. Mówił, że poszli w złą stronę z ustawieniami, auto spisywało się gorzej, kwalifikacje słabsze, wyścig dobry oczywiście, do tej pory w kilku rundach ostatnich tak było, ale tutaj w Singapurze jednak kwalifikacje są bardzo istotne. Aston Martin, tu z kolei jak zwykle tempo wyścigowe może być dużą zaletą. Fernando Alonso mówi, że tak wejść do Q3 to już będzie dobrze. Oczywiście podkreśla, że Ferrari, tak jak na Monzy, jest poza zasięgiem, chociaż oczywiście zupełnie inna charakterystyka toru, ale wolne zakręty, możliwości samochodu Ferrari w wolnych zakrętach tutaj rzeczywiście robią robotę, mówiąc kolokwialnie, i rzeczywiście dzięki temu Scuderia może mieć przewagę. Jedziemy dalej. McLaren, zupełnie nowy samochód praktycznie przewieziony, nowe końcówki przedniego i tylnego skrzydła, nowa podłoga, nowe skrzydełko pod tylnym skrzydłem, nowa osłona silnika, pałąk przy kokpicie, tylne zawieszenie, to obudowa aerodynamiczne, elementy wokół tylnych hamulców. Tylko w samochodzie Lando Norrisa, bo znowu tak jak w Austrii, nie wyrobili się z całym pakietem, tylko jeden samochód to dostaje. Akurat tutaj jest to Lando Norris, Oscar Piastri oczywiście nauka toru, wjeżdżenie się, złapanie rytmu, co też jest oczywiście w Singapurze piekielnie ważne, także dopiero 15. pozycja w drugiej sesji treningowej, Norris szósty, także spory rozdźwięk, ale oczywiście zupełnie inne konfiguracje samego samochodu. Dość może niespodziewanie w połowie stawki dokładnie kierowcy Haasa, 9., 11. pozycja w drugiej sesji treningowej, ale u nich jak zwykle tempo kwalifikacyjne mówią, że jest ok, tempo wyścigowe tu trzeba popracować i chyba aż do Austin, gdzie ma wjechać ta specyfikacja B samochodu, zupełnie inne sekcje boczne, inaczej generowany docisk, no to niestety dopóki to nie nastąpi, to będą musieli się z tym wszystkim jakoś wytrzymywać. Duża degradacja opon w trybie wyścigowym, problemy z jazdą bliską za innymi samochodami, wtedy ten samochód zaczyna się ślizgać, przegrzewać, opony się niszczą i do widzenia. Także w Singapurze no, myślę, że znowu trudny dla nich weekend, mimo obiecującego tempa na pojedynczych okrążeniach. W Alfie Romeo z kolei lepsza stabilność tyłu, na to zwraca uwagę Valtteri Bottas. Guan Yu Zhou z kolei takie niepoukładane, zabałaganione okrążenie na miękkiej mieszance, stąd też dopiero 17 czas wobec 10 Valtteriego Bottasa. Gdzieś tam na granicy być może znowu walki o punkty się znajdą, bo gdzieś tam daleko jest ekipa Alpine. Oni mówią, że to był taki piątek bez wydarzeń, anonimowy, no ale też widać, że tempa po prostu nie ma i obaj kierowcy mówią, że jeszcze jest dużo pracy, żeby jakoś nad tym tempem zapanować i popracować. Mają tutaj też poprawki, wloty powietrza do sekcji bocznych, lusterka, chłodzenie, skrzydełko pod tylnym skrzydłem, no ale jakoś to wszystko się nie składa i szykuje się dla nich kolejna trudna przeprawa. Poprawki także w Alfa Tauri, tam oba samochody, więc równouprawnienie u Lawsona i u Tsunody. Liam oczywiście musi złapać rytm, wjeździć się w swoim dopiero trzecim starcie w dość trudny tor. Trudno też ocenić poprawki właśnie na torze w Singapurze. Tych jest sporo, bo mamy podłogę, dyfuzor, wloty powietrza, osłona silnika, także trochę tych elementów znowu po raz kolejny przywiezionych przez Alfa Tauri, no ale do tej pory większych sukcesów tutaj nie było. Yuki Tsunoda też narzekał na brak przyczepności na miękkiej mieszance. To jest dziwne, przesiadł się z pośrednich na miękkie i nie był w stanie się poprawić. Narzekał, że tej przyczepności tam nie ma. Tempo wyścigowe chyba jest lepsze, no ale kwalifikacje też trzeba jakoś ogarnąć i pojechać. Na końcu oczywiście Williams, kłopoty w samochodzie Alexa Albona, kłopoty, wszystko na to wskazuje, z baterią, będzie wymiana przed sobotą, a ponieważ w pierwszym treningu Alex skupiał się na testach różnych elementów, to jeśli chodzi o poprawki, mają tylko listwę Gurneya na przednim skrzydle, na tych tylnych płatach, więc jakby dużo tego nie ma, ale jakieś tam inne rzeczy sobie sprawdzali. W drugim treningu mieli wykonać pracę pod kątem tego weekendu, no ale awaria już na samym początku i Logan Sargeant tutaj musiał wziąć całą pracę na swoje barki. Solidny, niezły piątek w jego wykonaniu, ale oczywiście Aleksowi Albonowi nikt tych straconych kilometrów nie wróci. Bohaterami sesji treningowych oczywiście były także jaszczurki, warany, gady, które tam pałętały się po torze w pierwszej sesji treningowej, w drugiej, nie wiem, albo jakieś siateczki tam wprowadzono, albo poszły spać po prostu o tej porze, bo jakoś takich kłopotów nie było. No to też jest taka nieodłączna część tych weekendów w Singapurze, że tam troszkę tej fauny gdzieś z krzaków wyłazi i zaczyna chodzić po torze, aczkolwiek jeżeli chodzi o intruzów na pętli Marina Bay, to nikt jednak nie przebije sezonu 2015 i pana, który postanowił sobie wejść na tor, żeby porobić filmiki i zdjęcia z samochodami. Pan Yogvitam Pravin Dhokia, obywatel Wielkiej Brytanii, skazany na 6 tygodni więzienia w Singapurze za ten właśnie występek. Co gorsza, skasowano mu filmik też, który sobie nakręcił z samochodem bodajże Marusi w swoim iPhone'em w zwolnionym tempie. Taki miał cel, po to wszedł na tor, ale jakoś sędziowie organa ścigania w Singapurze no znane są z nieustępliwości, w tym przypadku też poza więzieniem singapurskim. No, ciekawy epizod w życiorysie, również mu ten filmik skasowały, także bez pamiątek, ale przynajmniej sobie pozwiedzał. Wróćmy może w takim razie do 2008 roku i do tej sytuacji z Felipe Massą. Nie będę całej tej sytuacji przytaczał, co tam było, bo to było absolutnie haniebne i skandaliczne wykonanie ekipy Renault i Nelsinho Piqueta, który dopiero kiedy stracił posadę w zespole, to zdecydował się zeznawać, powiedzieć, jak to było, że specjalnie rozbił samochód, co oczywiście od samego początku było podejrzane i też oczywiście nie wierzę, że Alonso o niczym nie wiedział, startując z 15 pola, pit stop po 12 okrążeniach z tankowaniem. No, to było obrazą dla jego inteligencji i mądrości wyścigowej, gdyby stwierdzić, że był niczego nieświadomy, po prostu wziął taką strategię, bo stwierdził, że tak jest okej. No, jakby to jest kompletnie nielogiczne, więc tutaj duży znak zapytania, jeżeli chodzi o tę jego spójność w zeznaniach. Sam jakby problem, no to jest otwarcie puszki Pandory tak naprawdę w wykonaniu Felipe Massą. To wszystko opiera na wywiadzie, którego udzielił Bernie Ecclestone, mówiąc, że on, Mosley, wszyscy, cała wierchuszka F1 wiedziała o tym, że to było celowe rozbicie samochodu jeszcze przed rozdaniem nagród w sezonie 2008, przed grudniem, przed dekoracją. Charlie Whiting, podobno nieżyjący już oczywiście, wiedział też o tym i to jeszcze przed ostatnim wyścigiem sezonu, wtedy w Brazylii, kiedy pamiętacie, wygrał Massa, Lewis Hamilton na ostatnich metrach wyprzedził Timo Glocka, zdobył punkty, które z przewagą jednego oczka dały mu ten pierwszy w karierze mistrzowski tytuł, a w Singapurze Lewis był trzeci, Massa dojechał bez punktów, chociaż prowadził do momentu, w którym rozbił się Piquet. I teraz Massa uważa, że tu nie chodzi o pieniądze, tylko o sprawiedliwość, o to, że tak naprawdę to powinien ten tytuł zdobyć.
Generalnie chyba trzeba siedzieć cicho. Znaczy ja Felipe szanuję za to, że jest bardzo porządnym człowiekiem. Bywał szybkim kierowcą, nawet bardzo szybkim momentami, więc naprawdę miał papiery na to, żeby w odpowiednich warunkach, okolicznościach zostać rzeczywiście mistrzem świata. Może nie aż takie papiery jak kilku innych rywali z jego epoki, ale na pewno był utalentowanym i szybkim zawodnikiem, także tutaj szacunek dla niego pozostaje od tej strony. Natomiast cała ta sprawa, teraz to wyciąganie brudów, to może tworzyć niebezpieczne precedensy, o tym za chwilę, ale też nie da się moim zdaniem rozstrzygnąć tego w sposób jakby sprawiedliwy, w takim sensie, że mamy wyścig w Singapurze, który był 3 rundy, jeszcze po nim były w kalendarzu Mistrzostw Świata i skasowanie tego wyścigu nawet po jednej czy po dwóch tych rundach przed ostatnim wyścigiem w Brazylii, jakby anulowanie tych wyników, to i tak wypacza przebieg całego sezonu, bo to jest sport, w którym podchodzimy do wszystkiego na bieżąco, analizujemy sytuację na bieżąco, na podstawie aktualnej sytuacji w klasyfikacji, różnicy punktowej, tego, jakie mamy jeszcze wyścigi przed sobą. Pamiętajcie, to były czasy, kiedy strategia była bardzo ważna, bo tankowaliśmy samochód na kwalifikację już paliwem na pierwszy przejazd wyścigu do pierwszego tankowania. Sama strategia wyścigowa, to na którego rywala się uważa, którego się kryje swoją strategią, no to wszystko jest bardzo ważne i nie da się od tak skasować po jakimś czasie jednego wyścigu i twierdzić, że wszystko jest sprawiedliwe. Tak jakbyśmy wzięli mecz Albania-Polska i skasowali teraz pierwszą bramkę na przykład dla Albanii z jakiegoś powodu. I okej, zostaje 1-0, oni wygrali i tak dalej. No ale przecież to by wypaczyło cały przebieg meczu, w sensie zmieniłoby to wszystko, całą jakby strategię, nastrój i tak dalej. W wyścigach jest tak samo, nie możemy sobie skasować jakiegoś tam wyścigu sprzed lat i myśleć, że sprawiedliwości stało się zadość. No nie, po prostu reszta sezonu mogłaby wyglądać zupełnie inaczej. Zresztą Massa przez lata powtarzał, że to nie przez Singapur przegrał, to tylko przez Węgry, gdzie silnik mu nawalił 3 okrążenia przed końcem, wygrał Heikki Kovalainen. Także no poza tym brakuje precedensów w postaci odwołania całej, całej rundy. Polecam Wam GP Racing, miesięcznik, to wydanie, które się ukaże za tydzień w piątek. Tam jest sporo o tym, też mój tekst właśnie na temat tego, że tak nie można sobie cofać <laughs> różnych, różnych wyników i tworzyć takich precedensów, bo za chwilę Damon Hill się na przykład odezwie, że w 1994 roku to nie wiadomo, Schumacher miał podobno kontrolę trakcji w swoim samochodzie, jeszcze do tego celowo wjechał w niego w Adelaide w końcówce sezonu i trzeba te wyniki zmienić i anulować. Można odebrać jedyne w karierze pole position Vittorio Brambilli, bo po latach inżynier zespołu March przyznał, że machnął tablicą przez fotokomórkę, kiedy jego samochód był jeszcze kilkadziesiąt metrów od linii pomiaru czasu, to była Szwecja 7.5. Więc takie rzeczy też możemy cofnąć. Ktoś zeznał, że zrobił coś nie tak, w związku z czym musimy napisać historię od nowa. No tak to raczej nie powinno wyglądać. Pada tam także stwierdzenie ze strony jednego z moich redakcyjnych kolegów, że w takich sytuacjach, kiedy ktoś robi coś nie tak, oszukiwał, czy technicznie, czy sportowo, jak nie wiem, chociażby Schumacher wjechał w Villeneuve'a albo zaparkował w Monako, albo Tyrrell miał niedowagę w 84, wcześniej Williams i Brabham kombinowały z chłodzeniem hamulców, cieczą, British American Racing mieli podwójny zbiornik paliwa na początku sezonu 2005, no mnóstwo tego było i zawsze karany był tylko winowajca, nie było anulowania całego, nie wiem, weekendu wyścigowego, wyścigu kwalifikacji, czegokolwiek. Czyli w tej sytuacji <clears throat> dyskwalifikujemy ekipę Renault, Alonso traci zwycięstwo, wygrywa Nico Rosberg, Lewis Hamilton jest drugi, a nie trzeci, ma więcej punktów, Massa dalej jest bez punktów i różnica na koniec sezonu jest jeszcze większa. Słuchajcie, kompletnie to nie ma sensu. Jakby wiem, że Massa jest pokrzywdzony, ma prawo czuć się pokrzywdzony, natomiast <clears throat> po latach, no niestety jest już trochę za późno na rozgrzebywanie i wygrzebywanie tego typu rzeczy. Ciekaw jestem oczywiście, jak to się dalej potoczy, kto będzie zeznawał, w jakiej sprawie, jak to wszystko się ułoży, jakie będzie stanowisko FIA i samej Formuły 1. No tak się składa, że Charlie Whiting, Max Mosley, no nie ma już ich z nami, już obaj nie żyją. Bernie Ecclestone już powiedział, że on w ogóle nie pamięta ani tamtego sezonu, ani tego wywiadu, na który się powołuje Felipe Massa, także powoływanie go na świadka raczej mija się z celem, bo dobrze wiemy, jak to z Bernim jest. Pewnie miałby więcej do powiedzenia, gdyby ktoś chciał pozbawić mistrzowskiego tytułu Nelsona Piqueta seniora z 1983 roku, bo wtedy rzekomo Brabham, będący własnością Ecclestona, stosował nielegalne paliwo w swoich samochodach. No i zobaczcie, ile możemy tutaj jeszcze grzebać, cofać się do jakichś wydarzeń z poprzednich lat i próbować to wszystko roztrząsać. Ja kocham historię Formuły 1, ale słuchajcie, idźmy już do przodu, bo naprawdę nie ma to większego sensu. A sama sytuacja oczywiście z ekipą Renault, z Piquetem Juniorem absolutnie haniebna, skandaliczna. Takie rzeczy nie powinny się dziać. Czymś innym jest próba sprytnego naginania regulaminu technicznego na przykład po to, żeby wyjść na swoją korzyść, kombinowania, że a tu jest jakaś szara strefa, tu coś wymyślimy, a może nas nie złapią nawet. To jeszcze oczywiście akceptujemy, ale celowe rozbijanie samochodu po to, żeby zespół wygrał wyścig, to wykracza po prostu poza moje zdolności pojmowania. A skoro mowa właśnie o tych różnych sprytnych zagrywkach, dyrektywa techniczna, czyli doprecyzowanie przepisów, jeśli chodzi o elastyczne skrzydła. <clears throat> Temat rzeka tak naprawdę, więc może tym razem nie będziemy tego jakoś szczegółowo poruszać. Generalnie chodzi o to, że FIA zabiera się jakby bardziej za to, że samochody zdają testy statyczne, czyli te wszystkie na elastyczność, obciążenia skrzydeł, samochód wyjeżdża na tor, działają na niego siły i nagle to wszystko zaczyna pracować zupełnie inaczej. Takie kółeczka, kropki na tylnych skrzydłach, zwróćcie uwagę przy ujęciach z kamery pokładowej do tyłu, to są właśnie takie znaczniki, które pokazują stopień ugięcia, kiedy samochód jest na torze. Samo jakby zagadnienie, że samochód jest legalny w garażu, nielegalny na torze, to też nie jest nic nowego. Początek lat 80. chociażby i prześwit, wysokość zawieszenia która obniżała się po wyjeździe na tor. W alei serwisowej wszystko było ok, jak mierzyli prześwit, było spoko. Albo właśnie masa, czyli chłodzenie hamulców wodą, wypuszczanie tej wody od razu po wyjeździe na tor i uzupełnianie jej podczas pit stopu w końcówce wyścigu, co było wtedy legalne. Także sporo takich już było precedensów, ale też wiemy, że z tą elastycznością skrzydeł FIA próbuje od lat, natomiast jakoś zawsze projektanci są o kroczek do przodu. Techniki samego łączenia materiałów, to, że one się poddają nieliniowo, tylko właśnie w miarę wzrostu obciążenia, siły, która działa na te elementy, one bardziej się uginają. To jest coś ciekawego, to jest coś, dzięki czemu projektanci są w stanie to wszystko wykorzystywać i zmniejszać opór wtedy, kiedy to jest konieczne. Podobno w tym sezonie już Aston Martin stracił trochę osiągów przez właśnie zabawy <clears throat> z elastycznością. No zobaczymy, jak to będzie po tych nowych dyrektywach. Zostając jeszcze na moment w Singapurze, mówiłem Wam o konkursie F1 in Schools, zawody, które już są od 99 roku bodajże organizowane i po raz pierwszy w tym roku ekipa z Polski brała w tym udział w światowych finałach, bo po raz pierwszy były finały w Polsce, wygrane przez ekipę z Grójca, Photon Racing, z liceum tamtejszego. Polecieli do Singapuru ze swoim modelem samochodu, tam zajęli miejsce mniej więcej w połowie stawki na prawie 70 zespołów z całego świata, także udany debiut, mnóstwo też cennych kontaktów, bo to są oczywiście zawody wspierane przez całą Formułę 1, przez wszystkie 10 zespołów, które tam fundują specjalne nagrody, także jest to bardzo fajna taka przepustka do wielkiego świata i taka zachęta, żeby zabrać się za inżynierię już za młodu, jeszcze w liceum, czy nawet w szkołach podstawowych, bo to jest od 11 lat są te zawody, tam mogą startować takie ekipy, także mam nadzieję, że w Polsce ta inicjatywa utrzyma się na dłużej i za rok znowu zobaczymy kolejną biało-czerwoną ekipę w takich zawodach. Od 99 roku jest F1 in Schools, istnieje ten program i z 99 roku chciałem Wam pokazać model samochodu, to jest Arrows A20 z bardzo intrygującymi napisami na bokach, na sekcjach bocznych i na tylnym skrzydle T-. T-. Nie do końca wiadomo, co to jest i w zasadzie to nikt nie wie, co to jest. Wiemy, skąd to się wzięło. Książę Malik, Ado Ibrahim Malik, z Nigerii oczywiście, więc mamy tutaj nasz nigeryjski przekręt na księcia. Członek jednej z podobno 75 rodzin królewskich w Nigerii, więc w sumie żadna sensacja, więc trochę dziwne, że Tom Walkinshaw, szef Arrowsa, dał się w ogóle na to wszystko nabrać. Malik podawał się za syna jednego ze 150, przepraszam, nie synów, tylko wnuków króla Attaha, który miał podobno 14 żon, także no tych wnucząt, tych królów, tam książąt Było całkiem dużo. On próbował zaistnieć w świecie Formuły 1, próbował współpracować z japońskim zespołem, który nigdy nie stanął na starcie, ostatecznie zespół Dome, wspierany przez Hondę. Próbował także wkupić się w łaski Ediego Jordana i słuchajcie, to, że Eddie Jordan nie poleciał na kasę, którą mu ktoś obiecywał, tylko wypatrzył tam oszustwo w tym wszystkim, to już chyba mówi wiele na temat księcia Malika i jego podejścia, ale Tom Walkinshaw dał się nabrać, uwierzył, że dostanie 125 milionów dolarów w zamian za udział w zespole i sponsoring właśnie T-. Co ciekawe, sam Malik do końca nie był w stanie powiedzieć, o co chodzi z tym T-. Raz była wersja, że to jest napój energetyczny, raz, że jest to jakaś marka, pod którą będzie sprzedawał luksusowe dobra, bliżej nieokreślone. Także od samego początku to generalnie pachniało ściemą, ale przez niemal cały sezon wydawało się ekipie Arrows, że wszystko jest w porządku i że te pieniądze nadejdą. No niestety nie nadeszły, a zadłużenie z tamtego roku przełożyło się na to, że w 2002 roku, jeszcze przed końcem sezonu, zespół ostatecznie zbankrutował, a w tych samochodach bardzo ładnych skądinąd, pomarańczowo-czarnych, jeździli Toranosuke Takagi, to jest właśnie ten Japończyk z tego modelu, który mam w swojej kolekcji, i Pedro de la Rosa, który wtedy debiutował w Formule 1 i na inaugurację zdobył jeden punkt za szóste miejsce, więc debiut udany, ale to były jedyne punkty Arrowsa w całym sezonie. Sam książę Malik później, słuchajcie, siedział w więzieniu w Teksasie za to, że przywłaszczył sobie pieniądze powierzoną przez ojca jednego z kierowców aspirujących do startu w serii NASCAR. Tam chyba niecały milion dolarów, czy coś w tym stylu, więc tam troszeczkę odsiedział na koszt stanu Teksas. Później jeszcze kandydował w tym roku na urząd prezydenta Nigerii. W lutym były wybory, ale książę Malik jakoś ich nie wygrał. Także troszkę pecha miał chłop w życiu, bo i w Formule 1 się nie zaczepił na dobre i w polityce też kariery nie zrobił, ale cóż, no, życzymy mu wszystkiego najlepszego, lepszych losów niż ekipy Arrows, która no, miała swoje momenty. No, chwały to może za dużo powiedziane, prawie wygrali wyścig w 1997 roku na Węgrzech z Damonem Hillem wtedy w kokpicie. Jedyny wyścig, który wtedy z trybun oglądał młody Robert Kubica, stwierdziwszy później, że w sumie to oglądanie to nie za bardzo, jak wróci na tor, to tylko w roli kierowcy, a jak wiemy, słowa dotrzymał. No dobrze, słuchajcie, to może już wystarczy tych wycieczek historyczno-krajoznawczo-przekrętowych, czy to Nigeria, czy zespół Renault i Flavio Briatore ze swoim spiskiem, którego wykonawcą był Nelsinho Piquet, swoją drogą naprawdę no, brak szacunku się należy. Ciekawe swoją drogą, jak ojciec będzie tutaj w tej sprawie zeznawał, skoro przecież teraz jest persona non grata w padoku za swoje uwagi rasistowskie na temat Lewisa Hamiltona. Także będziemy na pewno z uwagą obserwowali rozwój tych spraw i tych tematów i oczywiście z uwagą także śledzimy wydarzenia w Singapurze. Oglądacie to w sobotę rano, zakładam, więc dzisiaj jeszcze trzeci trening i kwalifikacje, bardzo ważne, no a w niedzielę Wyścig na zmienionym torze, który kierowcom się podoba. Ciekawe, jak będzie z wyprzedzaniem i oczywiście z koncentracją w te 2 godziny w piekielnej wilgotności i duchocie. Nie wszyscy piją, bo Logan Sargeant zrezygnował z napoju w swoim samochodzie, twierdząc, że on jest z Florydy i wytrzyma. Trzymam kciuki i życzę mu powodzenia, podobnie jak całej stawce. I oczywiście do zobaczenia w Viaplay. Gościem w ten weekend w studiu jest Marcin Budkowski, także o Crashgate z 2008 roku na pewno też z nim będziemy rozmawiać. Ciekaw jestem jego wrażeń, czy tam przy ekspresie do kawy w Enstone coś tam sobie żartowano po latach, haha, pamiętacie, jak tam było w Singapurze. No, nie wiemy, zapytamy, może usłyszymy odpowiedź, a tymczasem dzięki Wam wielkie za kolejne spotkanie i do zobaczenia już wkrótce.